Dzień dobry, z tej strony Stachowska. Mam nadzieję, że Wasz ulubiony profesor odżywienia. Dzisiaj powiemy sobie o klątwie niewyspanego skowronka, który to niestety bardziej tyje. Takie są przynajmniej <laughs> wyniki bardzo ciekawego badania. I chcę Was tym badaniem zostawić na weekend, kiedy jak wiadomo ten tak zwany social lag działa, czyli jesteśmy w stanie spać trochę dłużej niż w tygodniu. I mam przed sobą badania na naprawdę fajnej grupie osób, ochotników, które wykazują, że właśnie skowronki, a pamiętacie, że mamy trzy jakby te podstawowe typy osób, takie osoby, które wstają rano, są gotowe do działania, no ja jestem takim skowronkiem. Potem typ mieszany, który dobrze się czuje, jak wstanie rano, ale też dobrze funkcjonuje wieczorem. I na koniec typ sowa. To sowa to jest ta, która pracuje w nocy, ale w nocy też buszuje po szafkach. I kiedyś mówiliśmy sobie, że właśnie sóweczki, nasze sówki są bardziej narażone na choroby metaboliczne, a także na otyłość, no dlatego, że po prostu w nocy więcej jedzą, no i sówki w nocy więcej piją alkoholu. Ale tutaj okazuje się, że niewyspane skowronki, czyli te takie, które powinny wszystko, co zjedzą, spalić, niestety, jeżeli długość snu jest nieodpowiednia, czyli poniżej 6 godzin, albo efektywność snu jest poniżej 85%, tą efektywność mierzymy za pomocą takiej specjalnej skali jakości snu Pittsburgh, no to okazuje się, że w takich warunkach nasze skowroneczki niestety zaczynają tyć. Dzieje się dlatego, że taki właśnie krótki albo fragmentaryczny sen inicjuje reakcję osi podwzgórze przysadka. To między innymi jest powiązane ze zwiększonym wydzielaniem kortyzolu, ze zwiększonym jego stężeniem w ślinie rano, także wieczorem. No i oczywiście ze zwiększonym ciśnieniem, czyli podwyższa się ciśnienie krwi, ale niestety także inicjowane są procesy odkładania tłuszczu, właśnie szczególnie tej opony i tego tłuszczu na brzuchu. A więc wszystkie skowronki, pamiętajcie, higiena snu najważniejsza, czyli musimy odpowiednio szybko kłaść się spać, tak żeby przesypiać te powyżej 6 godzin, najlepiej w okolicach 8. No, jest to do zrobienia, jak człowiek się tak dobrze, dobrze ogarnie. Naszym sówkom tego akurat zazdrościmy.